Noc Halloween w Gratitude Village. W małej wiosce o nazwie Gratitude Village mieszkał biedny chłopiec o imieniu Samuel. Pomimo trudności zawsze zachowywał uśmiech na twarzy i miał wielkie serce. Wszyscy w wiosce podziwiali go za jego wdzięczność i pozytywne podejście do życia. Pewnego dnia, w przeddzień Halloween, Samuel znalazł w lesie starą, zniszczoną książkę z zaklęciami. Ku swojemu zdziwieniu odkrył w niej zaklęcie, które obiecywało spełnienie jednego życzenia w noc Halloween. Samuel zastanawiał się, co by chciał najbardziej na świecie. Zamiast życzyć sobie bogactwa lub sławy, Samuel postanowił, że w noc Halloween spełni życzenia innych mieszkańców wioski. Chodził od domu do domu, pytając ludzi, czego by sobie życzyli. Często były to proste rzeczy, takie jak zdrowie, szczęście lub jedzenie na stole. Samuel odnotował wszystkie życzenia i wrócił do lasu, aby użyć zaklęcia. W noc Halloween wszystkie życzenia mieszkańców Gratitude Village spełniły się, a wioska rozkwitła od wdzięczności i radości. Ta historia przypomina nam, że czasem największym darem, jaki możemy dać, jest pomoc innym i spełnienie ich życzeń. Wdzięczność za to, co mamy, jest wartością bezcenną, a dzielenie się z innymi jest drogą do szczęścia i harmonii w społeczności.